Dobry, dzień dobry. To jest zapis. Dzisiaj nie? Będziemy jazda quadem dzisiaj. Tak, dzisiaj jazda quadem. Dzisiaj będzie jazda quadem i dosyć będzie ciekawie. Tak się prezentuje mój quad. Tak się prezentuje mój quad. I wsiadamy do niego. Wsiadamy do quada. Jakby, jakby to teraz, żeby było widać. Czekaj, może tak. I tak nie spadnie, tak to też nie. Jeszcze nie, nie mam pomysłu, ale chyba może tak być. Tylko tu coś by było. A tu? Czekaj. Tutaj to nie. Tutaj też nie. No nie wiem, poczekajcie. Sprawdzę, sprawdzę. Sprawdzę jakieś te zakamary. Dobra. Tak może być. Albo poczekajcie, wiecie co? Będę po prostu trzymał ten telefon. Tak będzie najlepiej. Tylko jakby co, to tam sąsiedzi mnie znają, więc jakby tu był jakiś problem, no to to nie moje, to nie moja wina. Jakby ktoś pytał, jakby ktoś pytał, to to jest Lubiaszów Stary. Nie powiem gdzie konkretnie. Tylko powiem, że to jest Lubiaszów Stary. Tu sobie zawrócimy. Dobra. I jedziemy. Jedziemy kładzikiem pięknym. Jeszcze nie wiem, jakie tu miejsce, ale muszę to sobie wykombinować. Miejsce nakłada. To jedziemy, nie? Jak ci inni, ci, jak ci inni, jak jadą tak z, z tirem. Też jest, to, to jest taka wersja, ale to taka trochę offroadowa i że kład, nie? Yy, poczekajcie. Czat na żywo, żeby...
Czekaj. Cofam się do tyłu. Kurde, bym wjechał w płot. Boże, bym wjechał w płot. Ale dobra, to i tak ten... I tak nikt nie... I tak nikt nie ogląda tego live'a, więc ja kończę. Będzie może jutro live, więc pa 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 pa.